Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Ruszamy sobie w drogę, pozwiedzać po prostu troszeczkę tutaj terenu, zobaczyć, czy coś ciekawego będzie. Mi się wydaje, że będzie. Tutaj naszą, powiedzmy, dziuplę opuszczamy. Dzionek, jest dzionek czy nie ma dzionka? W sumie wstał niedawno w miarę dzionek. Góra piękna w dalszym ciągu jest. No i tyle. Ogólnie między odcinkiem poprzednim a tym, poza tym, że, że minęło u was powiedzmy tam tych kilka dni, w sumie dwa, trzy jakoś tak, no to u mnie minęło też kilka godzin w sumie. Dlatego też powiedzmy, że yy, już uspokoiłem się i w ogóle, tak, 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 że jest gicior. E, ogólnie sobie na pewno popolujemy trochę w drodze również na jakieś zwierzaki i tym podobne, ponieważ przydadzą mi się kurczaki. Ile tu jest kurczaczków, jak fajnie. Dewej mi kurczaki, bo kurczaki to, to widzę będzie głównie tutaj na razie nasz posiłek tak naprawdę. Yy, chociaż w sumie krówki też by nie były takie złe tak naprawdę. No ale jak są kurczaczki, to ja tam nie będę wybrzydzał. Nie, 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 ja kurczaczki lubię. Czy tu jest jakaś jaskinka? Tak przynajmniej wygląda. Zobaczy się kiedy indziej. Na razie przede wszystkim chcę sobie tutaj jeszcze pochodzić. Więc na razie powiedzmy udaje się, tak jest ta moja góra powiedzmy, powiedzmy mój przyszły domek, to udaje się po prostu tak jakby na skos, ponieważ tutaj jest dużo biomów, znaczy dużo terenów sawanny i chcę zobaczyć, czy gdzieś tutaj w pobliżu może uda się zlokalizować mesę, chociaż mesa tak naprawdę powinna chyba znaleźć się bliżej mm, biomu pustynnego, aniżeli właśnie aniżeli właśnie yy, sawanny, no ale wiecie, nie wiadomo nigdy tak naprawdę, może akurat się okaże, że, że będzie w lepszym miejscu. Tutaj mamy, widzę, krówki, ja bym z chęcią te krówki ogarnął, tylko też mi ich do końca może, znaczy może nie szkoda, bo one i tak się gdzieś tu potem zrespią, to nie jest tak, że one znikają yy, na zawsze i w ogóle, bo to tak jakoś też mi jakiś czas temu gdzieś yy, pisaliście, nie wiem, może kiedyś coś takiego było nawet chyba, z tego co pamiętam gdzieś tam w starszych wersjach Minecrafta, ale teraz już od jakiegoś czasu no nie było czegoś takiego, po prostu te zwierzęta raz na jakiś czas się po prostu respiły, no tak, tak bez lipy, nie? Tak więc widzę, że mamy tutaj troszeczkę tych zwierzaków i na pewno sobie to wykorzystam, bo wiadomo, żarcie na sam początek jest przede wszystkim najważniejsze, bo na normalu e, może z głodu nie zginę, ale na pewno zejdzie mi chyba nawet do pół serduszka życia, więc no, z pół serduszka życia raczej dużo nie zdziałam. <clears throat> Zginę prawdopodobnie bardzo, bardzo szybko. Dlatego wolałbym być po prostu nasyconym, tak? Jakkolwiek. I w rzeczywistości, i nie tylko. Co to jest?
Uuu, wioska! Wow, ale ona jest jakoś tak wyżej położona. Okej, okej, ja w ogóle jeszcze to tak zobaczyłem kątem oka, bo taka śmieszna, śmieszna wysepka. Tam jeszcze parę krówek mamy, ale czek... Kurde, to jest wioska ta, taka... Uj, ile świń, patrzcie! Kurna, zliczyć nie mogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć... Z jedenaście naliczyłem co najmniej, nie? <clears throat> Ale się statko trafiło, no. E, słuchaj, jo pierdziele, patrzcie na to. O w mordę, jakie, jakie rozległe to w ogóle. To jeszcze tam jest. Łocie panie. Aż tak daleko? O, ale ty, ale to jest niedaleko mojego domu ogólnie. Czekajcie, bo zachodzi troszeczkę słoneczko. Wiecie co zrobimy, tak? Że ja się szybko wrócę do domu i w dzień sobie tutaj poeksplorujemy, bo zaraz będzie wieczór i, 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 i będzie tutaj ciężko się gdziekolwiek e, rozbijać, więc, więc w sumie tak e, zrobię. Czekajcie, jeszcze jest w sumie ten dzionek. Aj, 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 aj. Ja sobie jeszcze na chwilkę jeszcze po krówki skoczę. Jak już tutaj jestem. E, I w dzionek sobie skoczymy w takim razie do zarąbistej, kurna, gigantycznej wioski villagerów. No nie spierdzielaj, głupia krowo. Mnie nie interesuje, że ty się boisz. Ja potrzebuję mięsa. Tak więc już zaraz uciekamy, bo, bo, bo się zrobi niebezpiecznie. Ja nie mam żadnej zbroi. Na, na pewno następny odcinek to powinien być przede wszystkim, kurde, wypad do jaskini, żeby ogarnąć sobie żelazo i inne takie rzeczy. A może nawet się diamenty znajdzie? Tak od razu, nie? Przy pierwszym jakimś wejściu do jaskini. Fajnie by było, fajnie by było. Ale kurde, naprawdę blisko. Ja tak patrzę, nie? Ale tu najlepsze jest to, że tu jest taka góra i to tak naprawdę przy tej górze. To w ogóle wygląda jak takie jakieś miasto albo coś takiego. No zarąbiście to wygląda, naprawdę. Idealnie się to, że tak powiem, wygenerowało, nie? Coraz bardziej mi się ten save podoba. Jeszcze mi tylko dajcie mesę. I ja już kuźwa mogę, mogę, mogę tu kuźwa żyć i budować i ja pierdzielę wszystko robić. Eee, jeszcze trochę krówek. Ja sobie od razu to po prostu wrzucę też do, do piecyka, to się od razu też przepali fajnie. No i fajnie, bo też trochę skóry będę miał od razu. Bo skóra też się potem przydaje do różnych rzeczy. Czy zdążę przed zmrokiem? Tu gdzieś moja góra jest, tylko kurde, nie, ona po drugiej stronie chyba jest. Oh shit. Tak czy nie tak? Chyba tak, fuck. Yy, o, o, oła, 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 oła. Dobra, ciul. I tak nie mam zbroi. Zapomniałem, że nie mam zbroi i, i, i nie muszę się jakoś bać strasznie, że upadam. Poza tym, że, że tracę normalnie życie, to się i tak szybko zregeneruje, bo to jest gdzieś zaraz za tą górą chyba, tak? To jest ta góra? Kurde, muszę się jeszcze ogarnąć tutaj z terenem i w ogóle, nie? A to jest chyba gdzieś tutaj. Eee... Jakoś tak, bo tutaj te drzewka były, tak zbiegałem po nich. Czekaj, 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 czekaj.
Dawaj szybciej, ja pierdzielę, jak to jest przerąbane, że tutaj tak trzeba jednak do góry. No mówię, to, to podróżowanie tutaj nie jest jakieś super proste, ale z drugiej strony dzięki temu, że, że, że nie jest to takie proste, to, to, to też jest to ciekawsze jakkolwiek, nie? Tyle, że jak się chce prze-, przebyć jakiś... Mm, gdzie ta góra? To jest ta góra? Jak się chce przebyć po prostu jakiś, jakąś odległość, no to w tym momencie jest to, yy, tak, na góra naprawdę zarąbiście tutaj wygląda. Tutaj coś powstanie, ja wam mówię. <clears throat> Nie wiem, ile ono ma kratek wysokości, ale tak na moje oko, tak tu z dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, cztery, tak z pięćdziesiąt, pięćdziesiąt parę podejrzewam, że, y, kratek wysokości ma, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie. Czemu by nie? Dobra, idziemy się przekimać. Akurat żeśmy chyba zdążyli, idealnie żeśmy teraz zdążyli, żeby wstał sobie zaraz nowy dzionek. Dobra, nie marnujmy ani chwili, ja tylko wrzucę sobie tutaj, e, mięsko i wrzucę sobie tutaj resztę rzeczy. Dobra, i ciśniemy w takim razie do tej wioski, bo naprawdę, kurde, samo to, że... Mm, no, z jednej strony szkoda oczywiście tam jak, jakkolwiek ją rozbierać, tak, ale mm, chociaż tam by jeden domek, który jest tak zbudowany tak wysoko, tak wygenerowany, bo on ma wszędzie pod spodem normalnie, e, drewno, więc ja nie muszę w tym momencie latać po tych drzewkach, jeszcze ich na przykład psuć czy coś, teren dodatkowo, tylko wystarczy, że sobie taki jeden domek zetnę i on tam ma przecież średnicę jakąś i, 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 i w ogóle, czekajcie, czy ja tu ze-, nie, nie zeskoczę do wody. Ma średnicę i te wszystkie takie, przecież to, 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 to będzie drewna tyle, że, że kurna mi starczy chyba, no aż tak to może nie, ale, ale na pewno będzie dużo. <laughs> Także na razie, jak widzicie, kurde, pierwszy odcinek moim zdaniem był mega, szczególnie, że znaleźliśmy naprawdę, naprawdę zarąbistą miejscówkę, z której jestem mega, naprawdę zadowolony. Tak więc, y, to, to było super. Teraz widzę, że znajdujemy kolejne niesamowite, moim zdaniem, anomalie mimo wszystko. No wiadomo, to, to się generuje na tym świecie takim amfliet, ale mm, pomimo tego, no patrz, jak to w ogóle wygląda. To jest, to wygląda z daleka dosłownie jak jakiś, jak jakiś zamek albo coś takiego. Jeszcze tutaj te kształty, to wszystko i to jest dosłownie taka góra i tutaj z jednej strony są, są, są tak przyczepione tutaj domki, jest wioska. No w lepszym miejscu się naprawdę to nie mogło wygenerować. To, to jest magia po prostu, jak dla mnie. I to jest naprawdę blisko, więc jeżeli się trafi jakiś villager z fajnymi też enchantami w ogóle, to dla mnie tym bardziej będzie coś niesamowitego. Tutaj też mam jakiś, czekaj, co tu jest? Też jakaś taka całkiem fajna góra i tutaj też tak w górę idzie fajnie, mm, kolejne drzewka z sawann, naprawdę masakra. No i te statko świń, takie słodkie. <laughs> Aż mi szkoda, ja, ja ich tutaj nie będę ruszał. O, dzień dobry panie villager. Cóż ty tu masz? To jest armorer. U, armorery ogólnie są fajne. Z tego względu, że potem mają jakieś zaklęte, y, przedmioty i w ogóle, w sensie, ym, te, nie przedmioty, tylko kuźwa te, no, ym, zbroje. Tutaj na przykład będę mógł to spokojnie rozebrać, z tego względu, że tutaj dam sobie pod to cobblestone'a. A czy pod tym jest też? Czekajcie.
Uuu, to jeszcze więcej drewna. O ja pierdzielę. Ale tu będzie drewna w tym. Jo pierdziu, to sobie wyobraźcie teraz, ile tutaj jest. <laughs> Ten domek też nie jest mały. Ale dobra, mają kowala, mają jakby taki ten, ten kościółek, więc naprawdę spoko. Ja tak nie chcę tutaj, bo tu mają też ścieżkę, nie chcę im tutaj jakoś tak strasznie niszczyć. Tak wezmę sobie tutaj trochę kobla, wykopię po prostu. To się kiedyś naprawi. Także spoko. Ja tu, ja tu niedługo nie będę wam psuł, nie? Zaraz stąd pójdę i w ogóle... Oj, ścieżkę wam zepsułem, sorry. Chcę zobaczyć, co jest... Tu jest dirt w ogóle, a bo to wrośnięte w ten jest, nie? <laughs> Tak się wygenerowało, okej. Czy tu były jakieś w ogóle skrzyneczki, czy coś takiego? Coś kiedyś było, czy nie? Coś mi się wydawało może ewentualnie. O, dzień dobry. Yy, kleryk. Kleryk ma zazwyczaj właśnie głównie złoto i, i, i rotten flesze za to przyjmuje, więc on jest dosyć mm, dobry. Czekaj, bo on, on stąd w sumie... Ty, a gdzie on się schował, że ja go nie widziałem wcześniej? Nie wiem, ale on raczej stąd nie wyjdzie, no bo jest... No bo nie zeskoczy raczej, chyba że zeskoczy. Wariat. <laughs> Dobra, wejdźmy sobie tutaj. Tutaj też będę to mógł wykopać i mówię, tutaj zastąpić koblem, bo trzeba by było faktycznie to, powiedzmy, naprawić jakkolwiek, nie? Dobra, zobaczymy, czy jakiś fajny luciek będzie w skrzyni. Fajnie, że to wszystko takie pomarańczowe. Uwaga! O, spoko. I żelazny kilofik, też fajno. O, proszę bardzo, już się, już się czuję troszeczkę bezpiecznie, ale tylko troszeczkę. Okej, przejdźmy sobie na przykład tutaj. Tutaj będzie, oh yeah, mamy wszystko tak naprawdę w tej wiosce. Mamy też oczywiście, yy, no. Ej, nie ma go tu. On musiał albo wyjść, albo zginąć, albo kuźwa nie wiem co. Ale to sobie na pewno wezmę. Kiedyś wam to oddam, nie? Jak, jak, jak się dorobię trochę więcej rzeczy. Ale tutaj wiadomo, enchanting table troszkę szybciej powstanie i w ogóle, nie? Przyda się. Jak już będę miał diaksy i w ogóle. Ale czekaj, gdzie on? Gdzie on mógłby być w takim razie? Kleryka spotkaliśmy, armorera spotkaliśmy, czyli od kowala i od tego to wszystko jest, się zgadza. No, nie wiem, nie wiem, gdzie one tutaj łażą, ale powinny być gdzieś tutaj blisko domu, no bo normalnie to raczej, raczej nigdzie nie ucieknie. Ciekaw jestem, czy ktoś tam na górze żyje, nie? Tam też jakiś taki domek, przecież tam się nawet nie dostaną. Tak trochę dziwnie z jednej strony się to wygenerowało, no bo żaden z nich się tutaj nie schowa. O, ale za to tutaj mamy typa. Hua! Przez balkon tutaj wskoczyłem, siema. Eee, knockback dwa. Hmm. Naprawdę dobry enchant. Dobry enchant masz, stary. Dobry enchant. Na pewno po niego przyjdę. A tutaj mamy Leather Worker. Czyli taki bardziej od skóry właśnie i tym podobnych. E, ale spoko, spoko. A tutaj co? Aha, tutaj wejścia nie macie. No to o tyle dobrze, że nie boję się, że jakby mi uciekniecie w jakiś sposób. Mm, sobie to muszę jakoś tak zrobić. Arr. Zamknę was trochę jakby w klatce, ale easy, nic się nie stanie. Ciekaw jestem, czy na przykład tutaj się może, mogą zrespić zombie przy, przy villagerze? Raczej nie powinny, co nie?
Tutaj raczej nie przeskoczą, w sensie nie, nie, nie przejdą w żaden sposób. Chyba że czekajcie, bo ja muszę zobaczyć. On taki, taki zombie sobie przyjdzie przecież i może tutaj przejść. Ty, a tu jest kolejny ten, w ogóle nawet cię nie zauważyłem. Frostwalker dwa! Mmm, zarąbiście! Ja mogę od razu wtedy mieć Frostwalkera trzy. Tylko muszę mieć trochę emeraldów. Kurde, stary. Stary, ty, ty, ty musisz się schować, bo ty jesteś za cenny tutaj dla mnie. Ja nie mogę cię kuźwa stracić, nie? No he. Czekaj, jakby cię tu zrobić? Czekaj, może... O, o, wiem jak zrobimy, wiem jak zrobimy, wiem jak zrobimy. Zrobimy tak, że rozwalę to. Rozwalę to. E, rozwalę to. O. I teraz ciebie tutaj wepchnę. Mech, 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 mech. O, mech, mech. E? Tylko czy on nie zabije się? Raczej nie powinien, co nie? E? Jest. Idealnie. Zarąbiście, dobra. E. He, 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 he. Dobra, to mam teraz dwóch libra librarianów, tak? Yy, I to bardzo dobrych, bo jeden ma no, knockback, knockback dwa, a drugi ma, kurde, yy, tego. Ice, znaczy nie Ice, tylko, no tak, Ice Walker, tak? Czy jak, nie, Frost Walker, znaczy no. Także naprawdę super. Tu by trzeba było tylko ich trochę odgrodzić jakkolwiek, żeby byli bezpieczniejsi, no bo kurde, trochę tak mówię, tu może sobie wejść zombie i ten, wiecie co, ja wam zrobię inaczej. Ja was tutaj po prostu zamknę, co? Będziecie bezpieczniejsi, ok? Także tu jest leader worker i, i dwóch librarianów bardzo dobrych. Tu trzeba, wiecie, trzeba jakoś inteligentnie do tego podejść, wiadomo, mówię, bo, bo jak się zrespi tutaj jednak zombie i, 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 i kurde, nie daj Boże, tutaj wszystkich mi pozabija, no to trochę będę smutny, nie? Dobra, jestem ciekaw tutaj tego domku, czy ktoś tam żyje, bo szczerze to ma trochę przerąbane w tym momencie. Tutaj mam studzień, a tu jeszcze jeden domek jest w ogóle, okej. Też się do niego przejdziemy. Hopa! Nie, w sumie. Dobra, tu już widzę taki trochę normalniejszy, jeżeli chodzi o wysokość domek na pewno. Czyli ktoś tu jest? Halo, halo. Uuu, hello, kolejny kleryk. Czy to jest ten sam kleryk? Nie mam pojęcia. Może jakiś drugi? Ale on powiedzmy jest w domku, jest bezpieczny jakkolwiek. O, a tu mamy kolejnego librariana, halo, co ty masz tutaj? Fortuna jeden, też nie jest najgorzej tak naprawdę. Całkiem spoko ten, a to jest powiedzmy ten pierwszy poziom, bo przecież można z nimi pohandlować. I jeszcze lepsze poziomy będą mieli, tak? Czyli oni jakby tutaj się schowają w razie czego. Tu mamy węgiel ogólnie, dobra. No nie, to ten domek? Nie, to nie ten domek, to jest ten domek. <laughs> Ciężko go nie zauważyć, nie? Nie wiem, jak ja się tam do niego w ogóle dostanę, ale podejrzewam, że tam też ktoś żyje w ogóle. To, to musi być jakiś bardzo hardkorowy człowiek. Jestem ciekaw, jak on na przykład, nie wiem, robi sobie zapasy jedzenia albo coś, kurde, jak łazi gdzieś tam po górach rąbaniec. Dobra, wbijmy się gdzieś tam na górę ogólnie, bo jestem bardzo ciekawy właśnie, czy coś jeszcze tutaj spotkamy, bo spotkaliśmy łącznie, czekaj, tu jest trzech, tam jest dwóch. Na górze tutaj jest, czy mi się wydaje? Lol, czekaj. Na górze tu jest, what?
Gdzie ty żeś tam wlazł? A tędy żeś wlazł. A to jest ten, co żeśmy spotkali. No, armorer, dobra. To jest armorer, tu był, tu był też kleryk i on tu siedzi, bo raczej się nie wydostanie. Huh. Jesteś tu, dobra, już myślałem, że cię nie ma. Dobra, to mamy dwóch kleryków. Na razie trzech, yy, yy, trzech księgowych. Czy jak to tam, kurde? Nie księgowych, tylko tych, co pracują w y, bibliotekarzy, o jakoś tak, tak to powinno się nazwać. No i no, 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 wioska widzę, kurde, full wypas tak naprawdę. Jeszcze widzę tutaj e, uprawy, więc też fajnie, bo sobie pozbieramy jakieś tam ziemniaczki czy coś, nie? Okej. Okay. E, słyszę tam w środku kogoś, tutaj też kogoś słyszę. U, kolejny kleryk, proszę bardzo. Jest was tutaj trochę w tej wiosce, drzwi mam w ogóle zamurowane, biedny. Biedny się ruszyć nie może, a z drugiej strony jest bezpieczniejszy. Naprawdę ciekawa... Oj, świnko, bo zaraz spadniesz. Naprawdę ciekawa wioska. Tu słyszę kogoś w środku, ale ja się muszę dostać jakoś tam. On jest zamurowany kompletnie chyba, nie? Bez skitu, czekaj. Ja muszę się tu... Gdzie jest moja łopata? Ja muszę się tu całkiem wkopać jakby. U, tu mamy jeszcze dwóch... Nie, tu mamy kleryka i jeszcze bibliotekarza. Patrzcie na to. <laughs> Fajne ozdoby macie w domu. No trochę zieleni, wiadomo, nie? Tutaj wam dam trochę światła, żebyście mieli bezpieczniej. Chociaż tu już jest światło. Dzień dobry. Looting jeden, też fajny ty. Fortuna, Looting, Knockback, Frostwalker. Naprawdę dobre enchanty ludzie mają tu. No i kolejny kleryk. Trzech kleryków w ogóle tutaj jest, nie? A, tutaj mają drzwi. No powiem wam, że naprawdę pff, przestronnie tu macie, czy tam wszechstronnie, przez, no jakoś tak. Dobra. Także ja was tu zostawię, nie? Yy, muszę tu pamiętać, że, że tutaj ktoś jest. Ale <laughs> masakra po prostu, nie? Już się zrobiło ciemno, bo ja tutaj zwiedzam i w ogóle, nie? Tutaj jest jeszcze przecież kleryk. Nie, tu czekaj, tu czterech łącznie chyba kleryków jest, bo tam też było przecież. Tu jest kleryk, tam był kleryk, tu jest i tu jest. I czterech y, tych y, y, bibliotekarzy już jest. Strasznie dużo, ty. Naprawdę konkretna y, ta wioska, jeżeli chodzi o ludność. A tu jeszcze przecież nie koniec, przecież tam jest domek, tam jest domek. Co to za wioska magiczna, ty? Nie mam pytań. Ale jest, jest nieźle, boję się, że mi zaraz kurde creeper z dupy wyskoczy, nie? Naprawdę się boję. Już teraz mam stracha, powiem wam, przed creeperem, nie? Szczególnie, że idę cały czas do góry. Dobra, już jestem powiedzmy na jakimś bagórku. Wow. Ale tu fajno. Dobra, idziemy zobaczyć następne domki. Masakra, ile tutaj w ogóle jest y, tych. O, uprawy tutaj mamy, tylko tu już jest ciemno, dlatego tu niektóre sobie poszły się, że tak powiem, rypać. To sobie chociaż pozbieram te, które przetrwały. Zawsze <laughs> będzie dodatkowo, nie? Tyku, tyku, tyku. Trochę wam splądruję, nie? Ale easy, wszystko będzie ok, bo tutaj nawet wam oddam jeszcze, żeby nie było, nie? I I, dobra. E, idziemy zobaczyć, gdzie to tutaj. Hua, parkury. Parkury. Tutaj mają w sumie latarnię, więc w sumie nie jest jakoś strasznie ciemno. Słyszę kolejnych villagerów. Naprawdę ich jest tutaj od groma. Łącznie będzie już chyba z dziesięciu. Tutaj ktoś jest? Nie słyszę? Chyba ktoś jest. O, shit. Kolejny kleryk. Dzień dobry. To samo w sumie mają. No też widzę zamurowany ostro. Eee, teraz mam problem ja, żeby tu wyjść w sumie. Sorry, odsuń się, odsuń się, odsuń się. Odsuń się powiedziałem, bo cię zabiję. Już, tu już jest dużo kleryków, ja nie potrzebuję jeszcze więcej, wiesz o tym? Stary, nie denerwuj. No kuźwa, odsuń. Ja pierdzielę, co za... No chcę wyjść stąd. Nie wypuści mnie, co za menda. Kurna. Myślisz, że co? Myślisz, że co, że tędy se nie wyjdę? Że co, że nie dam rady? Kuźwa, tak se zrobię. O! A ty se tu zostań. Mech, mech, mech. O, tak ci zabuduję. Dobra, idziemy zobaczyć dalej. Mamy tutaj kolejny kleryk. Ile tu jest kleryków, ty kuźwa? Co to za wioska jakiś, kurda, księży? Czy kiciul? Tu jeszcze w środku chyba ktoś jest. Czekajcie, ja to muszę sprawdzić. To nie ma tak hop siup. Bo tu jest ten, ja słyszę jeszcze jakiś dźwięk. Halo? Tak, a w środku jest ten, yy, yy, bibliotekarz. Tylko ja tu nie widzę, żebyś ty miał drzwi, kolego. Nigdzie w sumie chyba. Chociaż tutaj. Czy ty masz dziś drzwi, stary? Szczerze wątpię. Więc dobiję się do ciebie tędy na przykład. O, siema. O. Siema, co tam, co tam masz? Punch dwa. No dobra, to tak trochę... A nie ma drzwi, czekaj. Tylko w sumie... W sumie zbytnio stąd nie wyjdzie. Dobra, więc, więc o, easy, to ja sobie tu zabuduję. Tędy se wyjdę, bo ja se mogę tu wyjść. <laughs> Hehe. Dobra. Ale naprawdę dużo, duża ilość villagerów jest. I to jeszcze nie koniec, bo tu jeszcze jakiś domek jest. I jeszcze słyszę villagera. Halo? Jest tam kto? A może już tutaj nie ma. Dobra, to już jest pusty domek. W sumie wreszcie, bo naprawdę, kurde, wszystkie domki przepełnione, że tak powiem. Wow, niesamowita normalnie wioska, nie? Nie spodziewałem się, że aż tak. Niby zwykła, ale tak faktycznie wygenerowana, że naprawdę robi mega, mega wrażenie. To można by było tak naprawdę ją też lekko przerobić. Tak jak się bawiliśmy poprzednią, że tak powiem, wioską, ale ona była powiedzmy normalnie yy, usadowiona, tak wiecie, w, yy, na ziemi w ogóle. To mamy też pola, tutaj mamy pola uprawne, tu jeszcze ścieżkę mamy. To tutaj można byłoby się powiedzieć w ten sposób, że na przykład wiecie, między tymi domkami yy, porobić jakieś właśnie schodki, ścieżki czy coś, żeby tu można było faktycznie gdzieś z dołu sobie poprzechodzić do góry, żeby jakaś powiedzmy komunikacja była. Trochę oświetlić na pewno, żeby było bezpieczniej, żeby jakieś zombiaki czy inne się ciulstwa tutaj nie, nie, nie chciały mm, nie chciały gromadzić. No a dodatkowo zawsze tych kilka y, villagerów, skoro tak blisko powiedzmy jest mój przyszły domek, mógłbym gdzieś ich tam y, przetransportować nawet torami, w sensie no, no wagonikiem, tak, do wagonika je schować. Tak więc to jest naprawdę do zrobienia. Pierdziu. Ale o tyle dobrze, naprawdę będę miał tutaj masę, masę drewna, tylko to powiedzmy muszę sobie też ogarnąć, bo to trochę roboty z tym na pewno będzie, bo muszę sobie jakoś tutaj... W sumie nie psuje mi się zbroja na razie, widzę od, od spadania, to też ciekawe ogólnie, bo już kilka razy spadłem i dalej nic. Eee, <laughs> tu jest dosyć wysoko, to mnie martwi. Albo zostanie mi mało życia, albo zginę. Uuu. Au, dobra, ale, ale jest git. <laughs> No, tak więc y, spoko, lucik zawsze ze, ze skrzyń też mamy. No i mamy naprawdę fajną wioskę. Mówię, to y, sobie prawdopodobnie jakoś przerobię i albo... Y, to naj, wiecie, jak najłatwiej by było to przerobić? Uciąć to wszystko, tu, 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 bo dużo tutaj drewna będzie, zarąbi się tutaj kilka staków będzie ładnych. I jak będzie mniej więcej już taka normalna wysokość domku, to dorobić tylko najprostszą w świecie platformę taką i wtedy i tak to będzie jakoś tutaj, mówię, połączone z innymi domkami. Myślę, że będzie spoko. Tu jest najwięcej villagerów, tu chyba czterech villagerów jest. Mega, naprawdę mega. Jestem, jestem zadowolony z tego, że tutaj jest taka wioseczka, naprawdę. No i żelazny kilof od razu mamy, jakbyśmy jakieś diaksy znaleźli tak, tak, tak wcześniej, nie? Spoko. Wow, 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 wow. Tu jest dużo szkieletów. Nie podoba mi się to. Dobra, robimy, robimy bieg survivalowy. Le, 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 na drzewo, a, i, i z drzewa. A! Dobra, uciekam, uciekam. Tam jest gdzieś mój domek, tak? Jakoś tak, tak. Tak czy nie tak? Kurde, nie pamiętam. Chyba tak, dobra. Tędy, tędy, tędy. Hala, la, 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 la. Pu, do wody. Jestem bezpieczny w wodzie. Tak jest. Okej. Okej. <laughs> Nie, ale naprawdę jest super wioska. No nie ma, nie ma to tamto. Jak dla, jak dla mnie wioska jest mega. I tylko czekać, aż ją kurde trochę poprzerabiam faktycznie i naprawdę będzie się działo. Tak więc kolejny w tym momencie mamy projekcik już taki jakby do, dodatkowo wymyślony teraz w odcinku, bo, bo, bo jednak jakby w głowie mam zupełnie teraz inne rzeczy jakby, jeżeli chodzi o robienie czegoś tam w Minecrafcie. A jednak widać Minecraft podsunął mi zarąbisty pomysł, takie ej, weź kurde odpicuj tą wioskę, nie? Tak dosłownie taki jakby, jakby taki challenge mi ktoś dał, nie? Weź odpicuj tą wioskę, kurde, dałeś radę sobie z taką normalną, naziemną, to kurde weź taką, która jest praktycznie w powietrzu, bym <laughs> powiedział częściowo, nie?
Tak więc ja mówię, okej, no problemo. Tu będzie na pewno trzeba, tu będzie łatwiej z ogrodzeniem tych wszystkich rzeczy, bo tutaj powiedzmy pójdzie sobie jeden jakiś ten, jedno ogrodzono, ogrodzenie tutaj. Tu się jakoś zamknie, ewentualnie coś tu może powstanie w sumie. Tutaj fajnie może coś powstać. Jeszcze nie wiem co, tu będzie trzeba pokombinować właśnie z tym wszystkim. Tu szkielet jest w ogóle, będzie trzeba uważać. Chociaż w sumie wstaje jakby dzionek. Mógłbym poczekać. Au, au, au. Nie, nie mogę poczekać. Giń. Giń. O, giń. O, giń. O, giń. Dobra. No kamiennym mieczem teraz ze szkieletami raczej nie powalczę, bo kurde nawet diamentowym chyba dwa albo trzy razy nawet musiałem uderzać, bo przecież mędy takie mocne. To będę musiał jak najszybciej zalepić, bo będzie mi problem biegać między, między tymi między tymi yy, miejscami. No a tym się będzie trzeba zająć. Jeszcze nie wiem do końca jak to zrobię, czy będę jakoś strasznie modyfikował tą górę. Na pewno ją troszeczkę zetnę, yy, żeby mi po prostu wygodniej się to wszystko budowało, powiedzmy. Huu, ale będzie się działo. No póki, póki nie znajdziemy na pewno biomu mesy, to raczej się i tak za to nie będę mógł zabrać, no bo po prostu nie będę miał wystarczających yy, materiałów właśnie, żeby, żeby faktycznie się zabrać do budowy tego. Więc to niestety jakby muszę was przeprosić. O, dobra, będzie dużo stejków, zarąbiście. E, tak więc to, to, to będziecie musieli sobie troszeczkę poczekać, jeżeli chodzi o, o budowę jednak mojego, powiedzmy, takiego domku, lokum i tak dalej. E, dlatego jak najszybciej przede wszystkim spróbuję ogarnąć sobie biom mesy, żeby powiedzmy między jakimiś tam wyprawami, uzupełnianiem zapasów i tym podobnymi już zajmować się właśnie pierwszym, e, w sumie chyba jednym z <laughs> największych projektów, które, które mam w głowie tak naprawdę. Tak więc będzie, będzie fajne rozpoczęcie w sumie jakby takiego tego naszego drugiego e, sezonu, ponieważ niby będziemy budować tylko nasz, nasz dom, ale w tym domu się będą działy niesamowite rzeczy i będzie prawdopodobnie też wyglądał niesamowicie, jeżeli go dobrze zrobię, bo w głowie wygląda super. Ale jak to wyjdzie tak naprawdę, nie mam pojęcia. Pewnie wyjdzie do dupy, znając życie i znając moje zdolności. Aczkolwiek postaram się, żeby wyszedł najlepszy po prostu domek ever, po prostu w dziejach, jaki kiedykolwiek mogliście widzieć w Minecrafcie. Tak, dokładnie. Tak więc moja w tym głowa, postaram się jak mogę. A póki co kończymy sobie odcinek. Tak, spokojnie, dwadzieścia parę minutek. Zwiedziliśmy naprawdę niesamowitą wioskę. I w następnym prawdopodobnie udamy się do e, jaskini i ewentualnie spróbujemy tutaj jeszcze pochodzić sobie w pobliskie, na pobliskie tereny i może uda się ogarnąć tutaj mesę, bo może wyjdzie na to, że mesa jest gdzieś pod nosem, ewentualnie gdzieś w drugą stronę, a ja o tym nawet nie wiem. Tak więc to się okaże. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa!